Dla aktywnych widzów do wygrania kosa o wartości prawie tysiąca złotych lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego lipca o osiemnastej zero zero na live. Szczegóły w opisie filmu. Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, dziś jesteśmy na C S G O Skinsie. Przez jakiś czas nazbierało nam się troszeczkę tutaj punktów eventowych. Dzisiaj będziemy sprawdzać, czy uda się, słuchajcie, nam zrobić z tego koskę. Ja jestem tego mega, mega ciekawy, więc tak, spróbujemy to zrobić za pomocą, e, zaraz wam powiem, e, dwóch trybów, które są po prostu dostępne. Ja tutaj sobie zablokuję skiny, żebym wiedział, od których po prostu będziemy sobie próbować, znaczy po prostu, które będziemy sobie sprzedawać. Najpierw ustrzelimy sobie troszeczkę skinów, zobaczymy, czy to będzie dobra taktyka. Resztę punkcików, jeśli nie natrafiam... Jest sześć złotych! Dobra, ale mega trafy, dobra, jak za tyle punktów. To naprawdę ultra kozackie, słuchajcie, ultra kozackie trafy się tutaj utrafiły. Dobra, teraz już jest słabiej, bo nad złotóweczka. cztery złote. Dobra, tutaj naprawdę nieźle można sobie utrafić, no nie? Ja tak myślałem, że to jest takie, wiecie, e, bardziej takie same, no nie? Że tam różnica powiedzmy dwudziestu, trzydziestu procent, może czterdziestu procent. No ale tutaj różnice są naprawdę niekiedy ogromne w przypadku tych skinów. Tutaj jeszcze piętnaście, tak jak widzicie. Dobra, e, resztę ja sobie, słuchajcie, wymienię u handlarza bezpośrednio, słuchajcie, wszystko to, co mam. E, zobaczymy, ile nam tutaj... A, dobra, czekajcie, maksymalną liczbę wykorzystam, czekajcie. E, czy dziesięć tysięcy punktów będzie jak najbardziej w porządku? Jasne, że tak. E, dobra, szesnaście złotych. Sprzedajemy sobie. E, kolejny skinek, trzynaście złotych, ok. Kolejny siedemnaście, więc mamy czterdzieści osiem złotych, osiemnaście, mamy sześćdziesiąt sześć, mamy tutaj e, kolejny skin piętnaście. Dobra, ostatnie pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt punktów. E, Mamy osiem piętnaście, ok, i do tego wpada jeszcze, słuchajcie, wpadają te skiny, które tutaj zdobyliśmy, e, aż do zablokowanych, czyli tych. Dobra, zacznijmy odtąd, no nie, to już będę miał, e, będę wiedział dokładnie, które sobie po prostu będziemy mogli sprzedać. No i okej, jest to stuwa, co ciekawe, nie spodziewałem się totalnie, że tak, taka równa kwota nam po prostu wyjdzie.
A żeby wygrać Paysafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
No i będziemy spróbować sobie, słuchajcie, z tego robić kosę. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę najlepszy kod na całej stronie WOWKA, dodaje wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start. No i tutaj, słuchajcie, teraz będziemy szukać sobie skrzyneczki. Be- zaczniemy od skrzyni. Wyjątkowo, nie wyjątkowo, ale będzie skrzynia, dobra. Mm, dead case, o kur... Dobra, czekajcie, ja tutaj się nastawiłem, że ja nie wiadomo. Dobra, ale zrobię to. Zrobimy to. Mamy stówę, skrzynia za osiemdziesiąt cztery, w której może wypaść howl, może wypaść wulkan, może wypaść kosa, której szukamy. Rękawice, oczywiście howl jest dużo lepszy. No ale my tutaj polujemy na koskę, bo tutaj do howla naprawdę jest ciężko. No i pierwszy skin Tu, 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 oj, nie będzie raczej dobry, raczej nie będzie dobry. sześćdziesiąt cztery złote, drogi C S G O Skinsie, mi proponujesz, tak? Dobra. Zobaczmy, co drodzy gracze na trybie standardowym, standardowej bitwy mi zaproponują, bo bitwa w trybie, mm, że tak powiem, underdog nie, nie interesuje mnie za bardzo, <laughs> ponieważ no nie wychodzi mi. E, Okej, to jest raczej win. Tak jest czy nie? Oczywiście, że tak i to naprawdę bardzo przyjemny wam powiem, przez którego udało się... Co tutaj za chore bitwy się dzieją? Dobra, sześćdziesiąt... Dobra, nie, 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 żeby to było jeden na jeden, jeszcze bym może spróbował, słuchajcie. Tu jest za trzydzieści... Underdog. Underdog. Ale nie, tak, nie, dobra, dołączę, dołączę, dobra, niech ten jeden będzie. No trzeba od czasu do czasu próbować jednak tego underdoga. Nie, może w końcu się po prostu nad nami zlituje i coś fajnego tutaj uda się zdobyć. Dobra, zaczął się underdog. Pierwsze to jest ten D M Pressa, procentowa skrzynia. Kolejna procentowa skrzynia na M cztery, nic nie, ajajajajaj, nieciekawie troszeczkę to wyszło. Zobaczymy, jak będzie z naklejeczkami. Moja chyba jest najlepsza. Nie. Aj, pier... Underdog pierdzielony. No i mówiłem wam widzowie, mówiłem wam widzowie, dlaczego nie lubię underdoga. Dziękuję bardzo, znowu z underdogiem jesteśmy pokłóceni na dłuższy czas. Nie mam ochoty po prostu mm, grać na tym trybie, ponieważ no zawsze mnie wykiwa, no zawsze, jak widzieliście, easy win powinien tam być, no przegrywam przez głupi tryb underdog. Mm, dobra, uhuhuhu, siedemdziesiąt jeden złoty powiadacie ze zboostowanej skrzyni. Naprawdę grubo się tutaj bawi gościu, naprawdę grubo się bawi. Oj, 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 grubo, naprawdę bardzo grubo. E, tak szczerze wam powiem, ten underdog mega mi popsuł tą całą sytuację. E, teraz mamy tutaj bitwę w M cztery case na trzy osoby. Wydaje się to dosyć ciekawa propozycja, ale jeśli to przegramy, no to, że tak powiem, jesteśmy w delikatnych tarapatach. Raczej przegraliśmy, no nie? Tak jest, przegraliśmy niestety. Ej, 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 jak my z tym wyjdziemy teraz, żeby to było dobrze? Raczej ja stworzę sam sobie bitwę. E, tak, żeby tutaj coś fajnego ustrzelić. Nie wiem, ja bym poszedł na przykład skrzyneczki z, z naklejeczkami, ale one są trochę za tanie. Mm, ja biorę, słuchajcie, e, skrzynię z płytami na trzy osoby. Niech się dzieje, słuchajcie, co się ma, ma się dziać. W przypadku tej skrzyni myślę, że takie siedemdziesiąt złotych, coś takiego, tyle skiny mogą być warte, które po prostu mogą wypaść z tej skrzyni, więc dajemy to, sprawdzamy, zobaczymy, może akurat to my zostaniemy zwycięzcami i będzie super.
Więc pierwsze płyty, jakie wypadają, ile kosztują? Dobra, mam najlepszą za dziesięć złotych. Bardzo przyjemny traf. Kolejny również płyta za dziesięć, co mi daje naprawdę solidne prowadzenie nad resztą przeciwników. Mamy, czekajcie, ten trzy z kawałkiem, okej, okej. Dobra, trzydzieści złotych, jedenaście i trzynaście. Czy tutaj coś się zmienia? Totalnie nie. Udaje nam się to zwyciężyć, tak jak widzieliście. siedemdziesiąt siedem złotych, czyli prawie no, no utrafiłem, tak słuchajcie, musiało być. siedemdziesiąt siedem złotych. Teraz kolejna bitwa, która pozwoli nam zdobyć kosę. Przełączyłem przeglądarkę e, na szybszą, czyli na Chroma, bo na ten Firefoxie to e, trochę gorzej to wszystko chodzi. No i tak, e, sytuacja jest niezła. Niezła sytuacja, w której już naprawdę koskę da się zdobyć. E, jaką tutaj skrzynię wybierzemy, żeby nas doprowadziła do tej koski? Mm, fajną propozycją myślę, że może być skrzynia z uspem zboostowana. Kurczę, to by mogło być niezłe. Zboostować skrzynię z uspem. No i zobaczyć, jakie uspy... Robimy to. Robimy to, moi drodzy. Skrzynia z uspem jest naszym dzisiejszym kierunkiem do kosy. Zrobimy to jeden na jeden. Albo na trzy, kurczę. jeden na jeden albo trzy. jeden na jeden, dobra. To będzie bitwa jeden na jeden. Zostawiamy sobie te dziesięć złotych. W przypadku przegranej one pójdzie po prostu w bitwę na cztery osoby, no nie? Także jeśli już byśmy to przegrali, żeby mieć szansę jeszcze wrócić w jakimś fajnym stylu. Tutaj niestety skinek mój jest zdecydowanie gorszy. Ok, Gloczek Water Elemental powinien to fajnie nadrobić. Jasne, że tak. Nadrabiamy. Co się dzieje dalej? Co się dzieje dalej? Dwa takie same gloczki, które nie będą zbyt drogie. I ostatnie uspiki, jak te tutaj wypadają, lub yy, gloczki, mamy spoko skiny. Dobra, kończy się to naszym zwycięstwem. E, skiny, które nam wypadły, oczywiście sprzedajemy. Mamy sto cztery złote, czyli powrót do stawki, którą już, słuchajcie, mieliśmy. E, tutaj jest bitwa za sześćdziesiąt złotych, jeden na jeden, również zboostowane, trzy uspy, jeden standardowy, znaczy to jest uspi Glock e, i tu mamy jeszcze jednego low case'a. E, mamy, słuchajcie, prowadzenie na samym starcie, które teraz się zrówna, czy nie? Nie, jeszcze się nie zrównuje. Dobra, ostatnia zboostowana. Ostatnia zboostowana skrzynia. Eee, Korteksik. Oj, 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 taki kurczę, na zboostowane skrzynię zdecydowanie lepiej mogło być. Przypominam, że bitwa kosztowała sześćdziesiąt złotych, a to co powypadało to jest takie kurcze słabiutkie. Słabiutkie, no ale jest to jednak zwycięstwo, które <laughs> nie jest jakimś mega dobrym zwycięstwem. Ja myślę pójść all-ina, no nie? Żebyśmy z tych siedemdziesięciu trzech zrobić jakąś jedną solidną bitwę, e, która już by mogła naprawdę prowadzić do kosy. Bezpośrednio, no nie? Bez żadnych kolejnych. A żeby to zrobić, przy siedemdziesięciu trzech złotych musimy wygrać bitwę na cztery osoby. Mm, więc trudne zadanie, nie trudne, mm, zależnie po prostu od trafów, jakie nam się tutaj pojawią.
Bardziej większą zagwozdkę tutaj nad skrzynią, której tutaj użyć. Ja bym może poszedł w różne skrzyneczki, no nie? Tego Kiowalta byśmy sobie wzięli, ja tego nie otwierałem zbytnio. Spring Case'a klikniemy sobie, Lovely Case'a, jedną sztukę, The Empressa jeden procent, omijemy, damy sobie jeszcze Anubisa, skrzyneczki z C S K, no i to się, słuchajcie, prawie nam spina. I z płytą, ok, mamy, dobra, mamy spiętą tą bitwę. Jest to bitwa na cztery osoby, tak jak mówiłem, żeby tutaj już faktycznie zmierzać w kierunku kosy, nie bawić się, słuchajcie, koniec tej zabawy, my tutaj zmierzamy w kierunku kosy. Wypełniamy tą bitwę botami. Okej, mamy jednego przeciwnika żywego, że tak powiem. No i zaczyna się, słuchajcie, bitwa ostateczna. Bitwa, która będzie znaczyć naprawdę bardzo, bardzo dużo. Znaczy będzie. Mam nadzieję, że będzie i mam nadzieję, że będzie zwycięska. Kurde, Viper. Dobra, troszeczkę się zmyliłem tym zielonym. Ej, gloczek, okej, ile gloczek? Dobra, jest to gloczek, który daje prowadzenie. Mamy jeszcze tutaj, dobra, Anubisik, jak wypadłeś, drogi Anubisiku. O, tutaj niestety isamu zgarnął Bizona. Jak to dalej wygląda? No tutaj naprawdę niezłe skiny lecą, no to siedemdziesiąt dwa złote. No ile kosztujesz? Nie bądź, no dobra, już myślałem, że to jest jakiś jeden z drogich nowych skinów, którego ja nie kojarzę. No i ostatnia płyta. No i niestety ona na pewno nie daje mi zwycięstwa. Totalnie nie, jest to sto pięćdziesiąt trzy złote. Ja tak nastawiałem się, że to będzie więcej niż te sto pięćdziesiąt trzy złote z tej bitwy, także będzie dwieście pięćdziesiąt czy coś. No ale nie siadło to do końca. Nie podoba mi się też to do końca, dlatego będziemy, słuchajcie, w kolejnych odcinkach też próbować robić koski z innych kwot. No dzisiaj po prostu te bonusowe punkty chciałem sobie wyczerpać. Pamiętajcie, plusik, kod WOWKA, który daje wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.